Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Na częstotliwości SP9XWY proszę o raport.
Tak, pozdrawiam, witam, Tadku SP9 Franek, Franek Dorota. Ładnie, bardzo mocno i czysta modulacja.
SP9 Franek, Franek Dorota, SP9XWY. No Stasiu, dobrze, że Cię choć słyszę, bo Cię nie widzę dzisiaj na naszym spotkaniu. Widocznie jakieś ważne przeszkody Cię zatrzymały, bo przecież zawsze byłeś pierwszy, który tu do nas przyjeżdżał. Przepraszam Cię trochę zadyszki. Bardzo się cieszę, że się odezwałeś. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam w imieniu swoim i kolegów zebranych tu na 20.
Aby porozmawiać z kimś, kto mieszka nawet w najodleglejszym zakątku świata, wystarczy dziś dostęp do internetu i na przykład jeden z wielu komunikatorów.
spotkaniu opłatkowym w Tęczynie. SP9 Franek Franek Dorota, SP9XWY.
Jednak mimo takich udogodnień dostępnych praktycznie dla każdego, w dalszym ciągu nie brakuje amatorów nawiązywania bezpośredniej łączności za pomocą radia. Pasjonaci krótkofalarstwa aktywni są również w powiecie myślenickim. Już po raz 20 przybyli oni do Tęczyna na spotkanie opłatkowe tradycyjnie zorganizowane w domu rekolekcyjnym Braci Mniejszych Kapucynów. Poza członkami klubu krótkofalowców Doliny Raby na opłatek zjechali także hobbyści z wielu zakątków kraju.
Przede wszystkim jest to takie podsumowanie roku, co się działo w tym rejonie krótkofalarstwa, żeby podzielić się z kolegami z innych rejonów. Następnie właśnie składamy sobie życzenia. Zwykle jest też śpiew kolęd. No jest Eucharystia, msza święta. Zwykle modlimy się za zmarłych kolegów, krótkofalowców, ich rodziny. Jest zawsze tradycyjny bigos, bardzo lubiany przez kolegów krótkofalowców. Nasze panie kucharki widocznie dobrze go przygotowują. Są jeszcze prezentacje właśnie multimedialne, jakichś osiągnięć kolegów, wypraw ciekawych, prac wykonywanych przy urządzeniach naszych radioamatorskich. Zawsze jest jakiś występ któregoś z zespołów folklorystycznych. W tym roku będziemy mieli zespół Cyrniawa z Krzeczowa.
Rozwój krótkofalarstwa w naszym powiecie niemal od początku wspierał oddział Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego Lubomir w Myślenicach. W prowadzonym przez PTTK schronisku na Polanie Kudłacze znajduje się obecnie siedziba klubu krótkofalowców.
No my bardzo ściśle współdziałamy. Ja w swoim wystąpieniu mówiłem, że żyjemy w symbiozie z PTTK-owcami. To się tak stało, że w latach 97-99 prowadziłem schronisko i myśmy jak gdyby schronisko na Kudłaczach odkryli dla radia. Mamy rozpięte anteny, Jest pomieszczenie klubowe, w którym się spotykamy regularnie raz w miesiącu, a kto ma czas, przychodzi. Klucze są u naszego kolegi Marka, każdy może wziąć, otworzyć, skorzystać ze sprzętu, rozmawiać. A członków w samej Dolinie Raby krótkofalowców to jest 20 parę w tej chwili. To jest naszą bolączką, bo jest nas niewiele przybywa, dlatego że tak. Trzeba się nauczyć, trzeba zdać egzamin państwowy. Trzeba coś niecoś wiedzieć o radiotechnice. No i hobby jest trochę kosztowne. Trzeba sobie kupić radio, trzeba zapłacić za egzamin, później opłacić składkę w PZK. Także to nie wszystkich. Dzisiaj ludzie nie lubią się wykosztowywać dla zabawy.
No siedzę tu przy Katarynie, jak się to mówi, patrzę przez okno, lekki śnieżek pada. A czekaj, 10 stopni, 10 stopni mamy. Myślę, że to trochę zelży, wiesz, gdzieś tak do poniedziałku, no.
Moje na przykład krótkofalarstwo zaczęło się od tego, że pierwsze łączności nawiązywaliśmy z naszymi braćmi misjonarzami w Republice Centralnej Afryki, później w Czadzie i były to łączności jedyne możliwe wtedy przez radio krótkofalowskie. Tam bracia mieli też stacje krótkofalowskie i w ten sposób żeśmy się porozumiewali.
No kochani, no, łączność, powiedzmy przez komórki, telefony, to nigdy nie zastąpi naszego hobby, którym jest radio. Radio, po pierwsze są trudności, żeby się połączyć z kimś drugim, no to trzeba mieć sprzęt, trzeba sobie zrobić antenę.
No oczywiście jest to hobby, więc to po pierwsze, jeżeli ktoś tego bakcyla połknął, to go to interesuje i wciąga. Nieważne, czy jest kapłanem, czy jest bratem zakonnym, czy jest świecką osobą, czy starszym, czy młodym, bo są i młodzi, którzy to interesuje, mimo że mamy tyle innych komunikatorów dzisiaj. Ale jest to no, środek taki, gdzie dociera się naprawdę do wielu osób i do bardzo dalekich, międzynarodowe rozmowy można nawiązywać. Jest to możliwość poznawania kultur, języków. Ja pamiętam kiedyś taką zabawną sytuację, że Nowy Rok przez kilka godzin obchodziłem, nawiązując łączności zgodnie ze strefami czasowymi.
To nie jest komórka, no to jest cała radocha w tym, żeby kogoś gdzieś tam z dalekiego świata usłyszeć na własnym radiu w szumach, bo w szumach czasami na słuchawkach, czasami za pomocą alfabetu Morsa oczywiście, no ale to jest właśnie to, co nas podkręca.
Nawiązywanie łączności przez radio to przede wszystkim ciekawe hobby krótkofalowców. Swoją pasję od lat wykorzystywali oni również do powiadamiania o wypadkach i innych zdarzeniach. Dzięki temu pomoc odpowiednich służb często mogła szybciej dotrzeć do poszkodowanych. Krótkofalarstwo może być przydatne w tym zakresie także w dzisiejszych czasach.
Być może, że to, co tutaj była taka propozycja, że jest to uzupełnienie jakby tych spraw SMS-owych i tak dalej, które są proponowane w zarządzaniu kryzysowym, że pomożemy również, bo ostrzeganie, wczesne ostrzeganie przed różnymi zagrożeniami typu wiatry, które ostatnio mieliśmy w Polsce, typu powódź i tak dalej, pomoc tym, to krótkofalowcy będą również taką siłą, którą pomoże mieszkańcom naszej gminy, a my wspomagając ich tylko na tym zyskamy, no, bezpieczeństwo przede wszystkim naszych mieszkańców.
Radziu, bardzo dziękujemy, ale musieliśmy się spakować i wyjechać, także bardzo dziękujemy za przyjęcie. Myślę, że za rok będzie dłużej do samego końca. Tu SP9 HSQ Mobil.
SP9 HSQ Mobil, SP9 XWY. Dzięki, Mariuszu, przepraszam Cię, ale muszę odskakiwać, bo wracam, wiesz, tam do ważnej moich teraz obowiązków. Wszystkiego dobrego, trzymaj się, cheerio. Dziękuję Wam bardzo za przyjazd, hej.